Audio Jungle. Audio Jungle.
Będzie z zakresu Wsparcie miejscowości uzdrowiskowych, które będzie prowadzone na terenie Małopolski. Instytucją, która ogłasza ten konkurs, jest Zarząd Województwa Małopolskiego i ten konkurs jest w ramach szóstej osi priorytetowej Dziedzictwo regionalne, działanie i rozwój wewnętrznych potencjałów regionów, a wszystkie związane z tym konkursem informacje i szczegóły są w poddziałaniu Wsparcie miejscowości uzdrowiskowych. Termin konkursu to jest pierwszego lipiec dwa tysiące szesnastego rok, czyli już się zaczął i trwać będzie do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast rozstrzygnięcie konkursu będzie dopiero w lutym dwa tysiące siedemnastego roku. Na ten konkurs mogą składać wnioski jednostki samorządu terytorialnego, ich związki i stowarzyszenia, jednostki organizacyjne J S T posiadające osobowość prawną, przedsiębiorstwa, partnerzy społeczni, w tym organizacje pozarządowe. Maksymalny dopuszczalny poziom dofinansowania projektu to jest siedemdziesiąt pięć procent. Wsparcie jest w kwocie do sześciu milionów złotych. Maksymalna kwota kosztów kwalifikowanego projektu to jest osiem milionów złotych. Ogólna pula środków przeznaczonych na to dofinansowanie projektów to jest sto dziewiętnaście milionów trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych siedemnaście groszy i z tego co najmniej czterdzieści procent tych środków będzie dedykowane dla przedsiębiorców. To przedsięwzięcie związane jest z wykorzystaniem i rozwojem specyficznych walorów miejscowości uzdrowiskowych, a chodzi tu przede wszystkim o inwestycje w ogólnodostępne obiekty i infrastrukturę uzdrowiskową oraz rozbudowę infrastruktury turystycznej, rekreacyjnej i kulturalnej w tych miejscowościach. Wspierana będzie infrastruktura rekreacyjna przeznaczona na potrzeby związane z obsługą ruchu turystycznego, generowanego w oparciu o takie zasoby lokalne, krajobrazowe i przyrodnicze, które są na danym regionie, obszarze. I planuje się realizację przedsięwzięć związanych z, z wykorzystaniem i rozwojem specyficznych walorów tych miejscowości uzdrowiskowych. Na co można przeznaczyć pieniążki z tego programu? Na takie koszty pośrednie, typu materiały i surowce, roboty budowlane, zakup gruntów. Te miejscowości, które są objęte, to są miejscowości, które się znajdują w województwie oczywiście małopolskim. Już są to miejscowości uzdrowiskowe, czyli posiadają taki statut i do nich należy Krynica, Piwniczna, Rabka, Szczawnica, Wapienne, Wysowa, Żegiestów i Swoszowice, która jest dzielnicą miasta Krakowa. W ramach tego konkursu dofinansowanie mo- mogą otrzymać projekty, które będą realizowane w granicach obszarów, tak jak już wcześniej powiedziałam, które już mają nadany status uzdrowiska, z tym, że one muszą się znajdować na liście planowanych podstawowych projektów i przedsięwzięć w ramach takiego planu rozwoju tego uzdrowiska, który będzie oczywiście uzgodniony i pozytywnie oceniony przez instytucję zarządzającą, czyli R P O Województwa Małopolskiego. Wykorzystaniu i rozwojem specyficznych walorów miejscowości uzdrowiskowych, w szczególności poprzez inwestowanie w ogólnodostępne obiekty i infrastrukturę uzdrowiskową oraz budowę i rozbudowę infrastruktury turystycznej i rekreacyjnej w tych miejscowościach, czyli będzie wsparte, tak jak tutaj wcześniej mówiłam, szeroko pojęte rozbudowa infrastruktury, która już w tej chwili istnieje. Dodatkowo jako część szerszego projektu związanego z rozwojem infrastruktury uzdrowiskowej, ale również i turystycznej, i rekreacyjnej, będą y, takie działania jak infrastruktura wodno-kanalizacyjna i na przykład drogi wewnętrzne. Również z tego tytułu y, można będzie y, takie działania, otrzymać wsparcie na takie działania.
Na dzień dzisiejszy to tyle na temat tego wsparcia. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany jakimiś szczegółami, zapraszam do kontaktu. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na następne szkolenie. No i oczywiście w najbliższym terminie prześlę Państwu test. Dziękuję, do usłyszenia.
Audio Jungle. Audio Jungle.